No więc e, zagrałem w grę. Ona jest bardzo krótka. Skończyłem ją w dwie i pół godziny, ale zostanie ze mną na zawsze. Wow. No, to jest... No jest to... Jest, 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 jest to gra. Robię ten materiał z szacunku dla dewelopera Wrong Organ, który stworzył tę grę, i Critical Reflex, czyli wydawcy. Gra, o której mówię, to gra, która ukazała się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli pięć miesięcy temu. To jest naprawdę mała, jak już powiedziałem, też krótka produkcja, mająca bardzo charakterystyczną okładkę i mówię tutaj o dziwnej twarzy w bandażach, która jest ewidentnie poparzona i przerażającym, łypiącym na ciebie oku. Jest zrobiona niemalże cała w technice low poly, wygląda, jakby była z innej epoki, wygląda trochę jak remake System Shocka jeden i jest silnie narracyjną grą z elementami gameplayowymi, które czerpią garściami przede wszystkim survival horrorów. Znaczy są bardzo proste zagadki, trochę chodzenia i eksploracji i jest kilka a, momentów takiego skradania się bądź przerażenia w rozumieniu uczestniczysz w tym przerażeniu. Mouthwashing zaczyna się tak, jak a, wiele gier by się zaczęło z tym settingiem, to znaczy a, akcja dzieje się na kosmicznym frachtowcu, który dostarcza ładunki z miejsca na miejsce. Trochę można by powiedzieć, że to jest taki FedEx kosmiczny. Załoga liczy sobie pięć osób i zaczyna się od trzęsienia ziemi, a właściwie od katastrofy, to znaczy jest wypadek, który sprawia, że wszystko, co będzie działo się dalej, będzie konsekwencją tego wydarzenia. I to, co powiedziałem, brzmi jak wstęp do każdej w zasadzie gry science fiction, filmu science fiction. To zupełnie oczywiste. Mamy załogę, która musi przetrwać, aż nadejdzie ratunek, jeżeli ten ratunek w ogóle nadejdzie, jeżeli znajdzie się sposób, żeby znaleźć drogę do domu po tym, jak doszło do jakiegoś rodzaju kolizji czy awarii. Tylko no nie, właśnie nie o to chodzi w Mouthwashing. Nie chodzi o to, żeby po prostu przetrwać, bo historia jest takim przekładańcem chronologicznym, gdzie śledzimy jednocześnie to, co się dzieje oraz to, co się działo wcześniej, a czasem nawet to, co się dopiero wydarzy. Więc wcielamy się w Jimmy'ego, drugiego pilota, i w Curly'ego, który jest pierwszym pilotem i kapitanem jednocześnie. Poza tym jest jeszcze Ania, która jest pielęgniarką, jest Daisuke, który jest młodym inżynierem, technikiem i mamy starszego inżyniera, moim zdaniem najciekawszą, najlepiej napisaną postać w całej grze, czyli niejakiego Swansea. To jest tylko pięć postaci. Więcej, przestrzeń, po której się poruszamy, jest bardzo mała. Ten frachtowiec jest mały, to znaczy aż kuriozalne jest w momencie, kiedy dostajemy się do, do ładowni i magazynu i gdzie widzimy towar, który przewożą bohaterowie i to jak ogromna jest to hala, to wręcz szokujące jest, jak maleńkie są ich kwatery do życia, pokój czy pomieszczenie rekreacyjne, kokpit, warsztat, pokój medyczny, który pełni rolę trochę takiej przychodni, w której jest właśnie Ania. To wszystko jest bardzo kameralne, bardzo małe i łatwo jest się nauczyć rozkładu przestrzennego i rozkładu pomieszczeń w tej grze w momencie, w którym zaczynamy w nią grać. Ale i tak nie chodzi o to, żeby poruszać się w przestrzeni, chodzi o to, żeby poznawać historię. A ta historia jest właśnie zakodowana w relacjach tej piątki osób, tym, co ich łączy, tym, co się wydarzyło, tym, co doprowadziło do katastrofy, tym, jakie jest pokłosie tej katastrofy, jakie są konsekwencje i podróżą nie tylko po relacjach bohaterów między sobą, ale również podróżą w głąb umysłu Jimmy'ego i Carliego, bo psychodelii i halucynacji i surrealizmu w tej grze jest bardzo dużo. I trzeba tutaj przywołać wspaniałego i już niestety nieżyjącego, bo odszedł od nas kilka dni temu, Davida Lyncha. Ja myślę, że David Lynch, nie wiem, jaki miał stosunek do gier wideo, myślę, że byłby na nie otwarty, ale nie miał z nimi większego doświadczenia. Gdyby zagrał w Mouthwashing, coś, coś by się w nim zmieniło. W sensie, przepraszam, bo zrobiłem mi się aż przykro, jak o tym pomyślałem, że David Lynch pewnie nigdy nie zagrał, już nie będzie mógł zagrać w Mouthwashing, ale byłby dumny. Bo ja bym powiedział, że ta gra jest tym, co bardzo chciałoby zrobić krakowskie studio Bloober Team i uważam, że udało im się w końcu to osiągnąć grą uh, Silent Hill dwa, która jest remake'iem. Wcześniej próbowali chociażby Observerem i The Medium, czyli wykorzystać otoczenie, wykorzystać percepcję gracza, perspektywę gracza, sposób prowadzenia narracji, kolejność i sekwencję zdarzeń oraz dialogi do tego, żeby drogą horroru psychologicznego i wykorzystując konwencję tego gatunku powiedzieć coś o kondycji człowieka i naturze człowieka. Żeby opowiedzieć o wyparciu, o winie, o krzywdzie, o nieporozumieniach, o problemach w komunikacji, o braku perspektyw, o perspektywach, o kapitalizmie, o solidarności, ale raz jeszcze ponad wszystko o mechanizmach obronnych, które budujemy w swojej głowie, kiedy nie możemy do siebie czegoś dopuścić albo kiedy nie możemy się pogodzić z tym, że to nie my do końca jesteśmy bohaterami danej historii. I sposób, w jaki mouthwashing zabiera nas stopniowo coraz bardziej w odmęty szaleństwa. Jak bawi się przestrzenią, jak wyciąga nam spod nóg dywan. I to już się dzieje na początku, gdzie przemierzamy długie, długie korytarze, a za nami pojawiają się dziwne maskotki, które są maskotką firmy, dla której pra- pracujemy, czyli Pony Express, żeby, żeby stopniowo zacierać w nas to poczucie, co właściwie się dzieje, co właściwie się wydarzyło i co na sumieniu mają bohaterowie, że widzą takie, a nie inne rzeczy i czy może jest jakaś inna siła kosmiczna, która wpływa na ich postrzeganie wydarzeń. To wszystko jest przeplatane z tak bardzo prozaicznymi, ludzkimi rzeczami i odruchami, jak na przykład opieka nad osobą niezdolną do samodzielnego funkcjonowania, bądź nawet obrzydzenie, z jakim może się to wiązać, kiedy musisz się taką osobą opiekować, musisz ją podmywać, musisz ją karmić, aż po frustrację, która prowadzi do niechęci i przemocy wo- wobec osoby niepełnosprawnej. I gdybym jeszcze tylko zdradził, z jakimi dodatkowo poziomami psychologii się to wiąże, to byście złapali się za głowę, ale ta gra naprawdę sprawia, że z jednej strony jest lekka, intrygująca, łatwa do opanowania od strony gameplayowej, a z drugiej ma momenty tak porażające, nie chcę powiedzieć, że szokujące, po prostu dla waloru szokowego, ale dające do myślenia, gdzieś łączące się no, z rzeczami, z którymi ludzie zmagają się na co dzień i wcale nie muszą znajdować się w przestrzeni kosmicznej, żeby się z nimi borykać. To też jest niezwykłe, jaka rytmika jest tej gry i to uważam, że przemawia za argumentem, żeby gry by były po prostu krótsze, że gry, które nie mają nadmiernej ilości kontentu, dużej przestrzeni, w której się poruszamy i ogromnej ilości znaczników i questów i linii dialogowych. Nie, można napisać grę, która ma znacznie mniejszą przestrzeń, nie ma żadnych questów, ma tylko główną historię, którą przeżywamy i znacznie mniej linijek dialogowych, które są w stanie przekazać więcej myśli i się okazuje, że możemy zostać z takim doświadczeniem znacznie dłużej, pomimo że zajęło nam ono znacznie mniej czasu. Mouthwashing jest właśnie taką produkcją, taką, która pozostawia cię zmienionym. Tak było na, na naszym streamie, tak? Znaczy ja dziękuję tym, którzy mi ją polecali, w szczególności użytkownikowi Someone, który, który optował za tym, żeby ona się pojawiła. Wręcz powiedział, ja wiem, że pewnie mouthwashing się nigdy u ciebie nie pojawia. Powiedziałem, tak, zobaczymy. No i wrzuciłem mouthwashing i pomimo, że trochę było śmiechu na początku, gdzie ja używałem swojego dubbingu do tego, żeby jakoś uczłowieczyć bohaterów, bo tego dubbingu nie ma w grze jako takiego audio. Mamy tylko jedno wspólne przyjęcie urodzinowe na podróż, prawda? Więc możemy je urządzić, kiedy tylko chcemy. Tylko jedną osobę podróż może czekać urodzinowa niespodzianka. Ostatnio była pora Swanseago, pamiętasz?
Nie ma mowy, niemożliwe mi to umknęło?
Teraz była twoja kolej, więc gratulacje. To w końcu szybko zaczęło się to zmieniać w jakiś wspólny seans filmowy i rozkładanie tego filmu na czynniki pierwsze, a ten film nie pozostawił żadnego z widzów, którzy byli na tym streamie, czyli ponad dwieście pięćdziesiąt osób, a które, które nie zostałyby z jakimiś przemyśleniami, które nie zostałyby może nawet z jakimiś bliznami na duszy, które nie chciałyby porozmawiać w ogóle o tej grze, więc Mouthwashing jest jedną z najciekawszych gier zeszłego roku, których nie uwzględniłem na swojej liście najlepszych gier dwa tysiące dwudziestego czwartego, ponieważ niestety w nią wówczas nie zagrałem. I mogę się tylko cieszyć, że są takie studia jak Critical Reflex, które pokazują, że znakomite historie można opowiedzieć krótko i bez kompromisów. Właśnie w takiej, a nie innej formie, czyli gier bardzo niezależnych, nie wyglądających tak spektakularnie, że być może dziewięćdziesiąt procent graczy na świecie przeszłoby obok tej gry obojętnie, nawet po nią nie sięgnęło, ze względu na to, że nie ma walorów, jakości, które sprawiałyby, że chcą poświęcić na nie te kilkadziesiąt złotych, bo to sześćdziesiąt złotych kosztuje ta gra i, i kilku godzin, nawet nie mając świadomości, że to będzie tylko kilka godzin. Ja niemniej em, uważam, że to jest gra, w którą powinien zagrać każdy.
Każdy, kto mm, chce mieć ciekawe doświadczenia popkulturalne, każdy, kto uważa się za gracza bądź graczkę i każdy, kto nawet nie uważa się za gracza bądź graczkę, ale szuka czegoś, co będzie pobudzające, czegoś, co będzie ciekawym, interaktywnym przeżyciem dla was właśnie, czyli dla każdego uważam, jest Mouthwashing, jest niezwykłym doświadczeniem. Gra, jak już powiedziałem, kosztuje tylko sześćdziesiąt złotych, mniej niż sześćdziesiąt złotych na Steamie. Sięgnijcie po nią. Niech, jasne, możecie obejrzeć stream, na którym przeszedłem całą tę grę i bardzo zapraszam, bo było śmiesznie, było ciekawie, były interesujące rozkminy, były ciekawe take'i, ale mimo to i tak zachęcam was do tego, żebyście sięgnęli po tę grę, znajdziecie ją na Steamie. Raz jeszcze Mouthwashing zmieniło mnie, chociaż wystarczyło bardzo niewiele czasu do tego, żeby została ze mną na bardzo długo.